Pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Witamy w naszym mini studiu. Kolejna pogadanka, takie właściwie pytanie-odpowiedź na temat powołania. Dzisiaj mamy nowego gościa. Witamy serdecznie. Może siostra nam się przedstawi.
Mam na imię siostra Miriam, jestem nazaretanką, jestem w klasztorze trzydzieści cztery lata, no i obecnie mieszkam w Rzymie. Może być?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Wyczerpująco, dziękujemy. Siostro, w duchu takiego przygotowania i przeżywania święta osób konsekrowanych poruszamy temat, co to jest powołanie według siostry, według siostry zrozumienia i historii życia.
Ale generalnie, czy tak?
Jak siostra uważa?
To może tak, powołanie jest to dla mnie jakiś rodzaj tajemnicy, daru dany przez Pana Boga, ale powołanie, tak ogólnie mówiąc, to jest jakby powolne odkrywanie czegoś, co jest dla mnie istotne, w czym się chcę realizować, czy ku komu, czy czemu dążę w swoim życiu. No i myślę, że tak jak się mówi ogólnie, że są różnego rodzaju powołania, czy to nauczyciela, czy jakiegoś piosenkarza, czy to będzie rodzaj posługi, na przykład woźna w szkole, czy to będzie rodzaj jakiejś pracy wykonywanej przez nas, ale też wydaje mi się, że jest jedno takie ogólne powołanie dla wszystkich ludzi. Jest to powołanie do świętości. Myślę, że każdy z nas rodzi się, potem staje też przed koniecznością opuszczenia tej ziemi, tutaj, gdzie, gdzie jesteśmy, co robimy, z kim się spotykamy. Właściwie to każdy z nas ma jakiś odcinek życia tutaj na ziemi, który, żeby być szczęśliwym, powinien dobrze przeżyć, jakby zrealizować się w swoim powołaniu.
Czyli powołanie do świętości jest takim ogólnym powołaniem wszystkich. Skupmy się teraz w takim razie na tym powołaniu chyba szczególnym, to znaczy właśnie osób konsekrowanych, sióstr zakonnych na przykład, braci zakonnych, ojców. W każdym bądź razie do życia zakonnego, życia konsekrowanego. Jak siostra to rozumie?
Dla mnie osobiście życie zakonne jest niesamowitym darem, który dostałam praktycznie bez mojej zasługi. Jest to dar darmo dany, na który na pewno nie zasłużyłam, do którego ciągle dorastam. Jest to na pewno tajemnica, którą odkrywam każdego dnia, ale jest to też rodzaj więzi z istotą najwyższą, z Bogiem samym, rodzaj relacji. I tutaj no, dla mnie no jest to szczególne wybranie. Każdy dzień jest dla mnie radością, każdy dzień jest dla mnie darem, bo wiem, że jestem kochana, chciana, akceptowana. I w tym powołaniu każdego dnia Bóg mnie uczy Jak mam przeżywać każdy dzień, tam gdzie jestem, co robię. Uczę się tej relacji z Bogiem, uczę się dawania świadectwa, nie specjalnie jakoś wyszukane, wydumane, ale poprzez codzienną posługę.
A jak możemy poznać takie powołanie? Według siostry, gdyby komuś można dać wskazówki, jak siostra poznała u siebie to powołanie.
Wydaje mi się, że to jest tak samo jak z każdym jakimś takim innym też powołaniem, że to czuje się jakoś tak wewnętrznie. W moim przypadku pamiętam ten zachwyt, kiedy do mojej parafii przyjechały siostry, nie pamiętam z jakiegoś zgromadzenia były, ale przyjechały, były z nami, z młodzieżą, dzielili się jakimś swoim świadectwem, ale przede wszystkim też siostry grały dwie piosenki. Te piosenki bardzo mi zapadły w serce. <laughs> Nie wiem, może to pewno znacie, Nie zdejmę krzyża z mojej ściany, albo Pozwól mi przyjść do siebie. Pamiętam, że ja już chciałam należeć do Chrystusa. Wiedziałam, że jest to jakaś droga, na której chcę się znaleźć. Z dnia na dzień jakby zaczęłam szukać, bardziej szukać Pana Boga, więcej czytać, modlić się. Tam tak w skrócie.
Siostro, czy można stracić według siostry powołanie? Słyszymy w mediach, że ktoś odszedł, ktoś, mówi się popularnie, stracił swoje powołanie. Co o tym siostra myśli?
Wydaje mi się, że tak. To tak jak jest w małżeństwie. Jeżeli ta miłość między małżonkami nie jest karmiona, nie szuka się tych więzi, to no może dojść do rozejścia się małżonków. Tak samo Jezus jest moim oblubieńcem. Wiadomo, że On jest cały dla mnie. Każdego dnia ja siebie pytam, czy ja jestem cała dla Niego. Istotną rzeczą dla mnie to jest właśnie kierownictwo duchowe, no oczywiście korzystanie z sakramentów, ale też lektura duchowa, czy szukanie wzrostu też na poziomie ludzkim. Każdy z nas jest inny, każdy czego innego potrzebuje, ale wydaje mi się, że no każdy z nas jakoś wewnętrznie czuje, za czym tęskni, co jest w tym momencie mu potrzebne, żeby być lepszym człowiekiem, czy żeby być siostrą zakonną, która realizuje się w swoim powołaniu. Czy jestem szczęśliwa, czy właśnie to zachwyt za Chrystusem gaśnie we mnie.
Świetnie siostra to określiła, bo o to chciałam też zapytać, jak możemy troszczyć się o powołanie i jak ono może wzrastać w nas, więc siostra jak gdyby to już wcześniej uprzedziła to moje pytanie. A następne byłoby takie, czy my mamy jakieś pomoce, po które możemy sięgnąć, bo o pomocnikach już siostra sama powiedziała, czyli na przykład o spowiednikach, ale jakieś inne pomoce, które mogą nam pomóc w takim troszczeniu się o nasze powołanie.
No dla mnie najistotniejsza jest codzienna Eucharystia, spotkanie z Bogiem, Przyjęcie Komunii Świętej. Mam poczucie, że no bliżej nie mogę być Boga, jak podczas Eucharystii, kiedy On mi się daje cały, kiedy mogę przyjąć Go do swego serca. Czuję się jakby Nim wypełniona i mogę iść w ciągu dnia z Nim, mogę z Nim rozmawiać, mogę mówić Mu o różnych problemach, czy dzielić radości. Traktuję Boga jako osobę, osobę, która jest blisko mnie, o której mogę wszystko powiedzieć, która mnie przyjmuje, nie wyśmieje. Nawet jeżeli popełniam jakieś błędy, czy mówię Mu, że tu mam jakiś problem, czy z jakąś relacją, czy w jakimś obowiązku, czy coś mi nie wyszło. Po takiej adoracji wychodzę jakby przemieniona, że Bóg ani mnie nie osądza, ani nie gani, czy mówi, że super jest wszystko, kiedy na przykład nie jest. Wiem, że dostaję jakieś takie światło, co dalej, jak dalej żyć, co robić. Nie umiem nawet tego powiedzieć. Można porównać do takich dobrych przyjaciół, którzy nawet rozumieją się bez słów.
Siostro, czy według siostry powinnyśmy modlić się o więcej powołań?
Wydaje mi się, że to, co nam Jezus w Ewangelii mówi, że żniwo jest wielkie, ale robotników mało, czyli jakby poprzez te słowa Bóg nas zaprasza do wołania o tych robotników. Te powołania są, tylko bardziej wydaje mi się, że modlitwa jest potrzebna do tego, żeby pomóc takim ludziom. Ta otoczka modlitwy pomaga czasami podjąć decyzję. Jest to trudne, szczególnie dla rodziców, żeby no, puścili takiego chłopaka czy taką dziewczynę z domu, dali jej wolność wyboru, podjęcia decyzji. Ta modlitwa pomaga, żeby tej osobie, że ona jest jakby to takie doładowanie energii. Jakby, o, mógłbym to określiła bardziej, że Bóg na tej ziemi nie ma innych rąk jak nasze, nie ma swoich nóg, tylko nasze, czyli jakby powołanych posyła, żeby to żniwo nabierało mocy i żeby było coraz bardziej owocne. Więc myślę, że tak jak w rodzinie jest ta gradacja, dziadkowie, rodzice i potem następne pokolenia, tak wydaje mi się, że tutaj no, jest ta modlitwa bardzo potrzebna, żeby wspomagać się wzajemnie, dodawać sobie odwagi, zachęcać siebie. No wiadomo, ostateczną decyzję każdy z nas podejmuje, ale czasem warto jest usłyszeć, no dzięki siostro, że siostra się za mnie modliła, bo na przykład w tej sytuacji wszystko poszło dobrze, że wszystko się udało. No Bóg działa, ale posługuje się nami. Tak jak fizycznie sobie pomagamy, tak też no, w ten duchowy sposób ta modlitwa jest jakby no, tym duchowym takim pomostem, który łączy ludzi i czasami nawet rodzice, którzy byli przeciwni, raptem zmieniają decyzję albo po jakimś czasie bardzo się cieszą, że syn czy córka weszli na drogę życia zakonnego.
Siostro, a tak na koniec jeszcze, gdyby siostra A miała przed sobą osobę, która właśnie rozeznaje swoje powołanie, zastanawia się, co ma zrobić. Co by jej siostra powiedziała jako taką radę? Radę dla osoby szukającej swojego powołania.
Swojego powołania, znaczy zakonnego, czy, czy w ogóle, w ogóle powołania?
No, sama siostra mówiła, że są różne powołania, prawda?
<laughs>
Może być i do rodziny, i do życia samotnego, i, i zawodowego, bo to też jakiś rodzaj powołania. No, może skupmy się jednak na życiu zakonnym, więc gdyby ktoś rozeznawał do życia zakonnego, to jaka rada jest siostry?
To bym mu powiedziała, przyjdź i zobacz. <laughs> Na pewno. Jeżeli ktoś ma już upatrzone jakieś zgromadzenie, czy podjął już jakąś decyzję, to oczywiście warto odwiedzić klasztor czy seminarium, zobaczyć te osoby, spotkać się z nimi, porozmawiać. Warto też, przynajmniej tak w moim przypadku było też jakby utwierdzenie się w powołaniu, było pójście na pielgrzymkę, spotkanie ludzi, porozmawianie z nimi, przede wszystkim też modlitwa na Jasnej Górze. Warto sięgać i warto rozmawiać, to zawsze buduje, na pewno szkody nie przyniesie. <laughs> A w jaki sposób można... Bóg posługuje się też ludźmi, więc w jakiś sposób można, <laughs> można gdzieś w tym dialogu czasem Pan Bóg dotknie serce, że akurat się wtedy odkryje, a właśnie to jest to.
No, oczywiście.
To moje miejsce tutaj, a nie gdzie indziej.
Bardzo dziękujemy siostrze Miriam.
Dziękuję bardzo.
To tyle na dzisiaj. Do usłyszenia znowu na następnym podcaście. Szczęść Boże!
Szczęść Boże.